Siema panna BNJerzy, witam was tutaj po krótkiej 6-miesięcznej przerwie. Dzisiaj z okazji miliona subskrypcji na tym kanale nagrywam wam specjala. Otóż pokażę wam, jak do systemu licencji z tego odcinka dodać system blacklist. Pomysł na odcinek jest z mojego Discorda. Prowadzę go razem z moim ziomkiem, więc wbijajcie tam na tego Discorda, oczywiście link w opisie, piszcie propozycje, to będę wam nagrywał tutoriale, bo nie mam szczerze co za bardzo nagrywać, ja bym sobie coś ponagrywał, bo mi się nudzi. Więc tak, bez jakiegoś zbędnego, takiego właśnie bezsensownego przedłużania, zacznijmy sobie. Na samym początku potrzebować będziemy oczywiście XAMPPa, żeby postawić serwer lokalny, jeżeli robicie to na localhoście. Myślę, że tego nie muszę wam pokazywać, jak zrobić, bo to jest giga proste. Potem łączycie się z bazą danych. To wszystko jest pokazane w poprzednim odcinku. I tak powinna wyglądać wasza baza aktualnie. Tutaj tak powinien wyglądać wasz kod, jak mowa o aplikacji, a tak wasze API. Troszeczkę tutaj się może pozmieniało, bo ja to dzisiaj przepisywałem też z tego tutoriala, żeby wam fajnie pokazać. Ale tak, zacznijmy. Najpierw musimy przejść sobie tutaj do tabeli naszej i dodać kolejną kolumnę. Będzie nazywała się blacklist i ona też będzie typu tekst, czyli dokładnie tego typu. Zapisujemy. I teraz, jak widzicie, dodało nam się blacklist. Klikamy sobie tutaj, wstawimy sobie przykładowego użytkownika, niech będzie Sigma. I on nie ma blacklisty. A dodajemy sobie na przykład jeszcze Asder. I on będzie miał za dzielenie konta innym. No takie współdzielenie konta, wiecie, o co chodzi. Tak już, żeby później tego nie trzeba było dodawać. Teraz tak, przejdźmy sobie bezpośrednio do PHP Storma, bo tylko tu będziemy coś robić dzisiaj. Dosłownie tutaj nie zmienimy nic. Więc tak, na samym początku, chwila, co musimy tutaj zrobić? Ok, więc zacznijmy najpierw od przerobienia naszego query, ogólnie, bo tutaj w sumie nie ma co zmieniać. I zróbmy tak, select, tutaj pobieramy licencję z tabeli AUF. Musimy pobrać też blacklisty. Dokładnie chodzi o to, że pobieramy teraz jeszcze te dane, bo ogólnie jeżeli pobieracie tylko licencję, to to wam się nie pobierze. Więc teraz tak. Pobieramy licencję oraz blacklistę z AUF i musimy dodać coś takiego jak from, nie, przepraszam, where license równa się license. Teraz musimy sobie tutaj jeszcze, moment, co tu musimy przerobić? To, na razie sobie zedytujmy, bo to będzie PDO prepare.
query. O co z tym chodzi, że dodaliśmy coś takiego? Bo ogólnie gdybyśmy zrobili bez tego o, to wtedy pobierze nam z całej bazy danych licencje i blacklisty i wtedy na przykład jeżeli Sigma będzie chciał się zalogować, to dostanie od razu ban, jakbyś czyta jeszcze z tego, co nie? Więc to nie ma w ogóle sensu. I teraz róbmy sobie coś takiego. Zróbmy sobie coś takiego jeszcze jak decoded license, czyli to będzie nasza już rozkodowana licencja i zróbmy sobie string op base64 decode i tutaj będzie license. Ok, bo to jest ta nasza licencja pobrana z posta i będzie ona właśnie rozkodowana w tym miejscu. Teraz zróbmy sobie, żeby nasz statement sobie zbindował wartość, a dokładniej parama, czyli przypisał temu license wartość, więc to będzie coś takiego, dwukropek license, bo tak mamy tutaj podane, przecinek i teraz podajemy, co chcemy przebindować, a my chcemy przebindować decoded license, żeby to sprawdziło nam rozkodowaną licencję w bazie danych. O to z tym chodzi. Jest to var, więc jeżeli się nie mylę, nie możemy zrobić tak. Zgadza się. Tam na pewno by się dało, ale mniejsza. Lepiej zrobić tak, bo to jest var, czyli wartość niezmienna. Więc teraz tak, przypisaliśmy parama. Tutaj możemy zrobić sobie jeszcze, znaczy bardziej musimy niż możemy, statement executa, żeby to się nam w tej bazie wykonało. To co. No i tu nic nie podajemy. I tutaj mamy naszego już rowa, czyli w sumie to zbieramy. I teraz zróbmy jeszcze coś takiego. W tej starej wersji tego jakby nie było, a przydałoby się. Robimy coś takiego. Jeżeli row w zasadzie nie istnieje, to robimy oczywiście nasze die string of base 64 encode i robimy nie ma takiej licencji. Później wam tutaj musimy troszeczkę sobie poprzerabiać, żeby to fajnie działało. Ale dobra, teraz mamy oczywiście pobieranie, bo to najpierw sprawdzi nam w ogóle, czy istnieje ktoś taki jak license. Teraz tu w tym miejscu mamy naszą licencję, jak możecie zaobserwować. Pobieranie naszej licencji, przepraszam, z bazy danych. I zróbmy sobie jeszcze pobieranie blacklisty. Blacklist oczywiście i tu piszemy blacklist, bo taka dokładnie jest nazwa w tym miejscu oraz w tym miejscu. Więc musimy pobrać dokładnie w ten sposób. Teraz zróbmy sobie tak. Bardzo proste będzie sprawdzanie naszej blacklisty. Jeżeli nie jest empty nasza blacklista, czyli po prostu jeżeli ta dokładnie kolumna nie jest pusta, tak jak w tym przypadku jest pusta, a tutaj nie jest pusta, no to wiadomo, pusta to nie jest blacklista, a wypełniona to będzie blacklista, więc robimy sobie d base 64, przepraszam, zrobimy sobie naszą metodą I tu piszemy: twoja licencja została zablokowana za. W tym miejscu robimy przecinek, nie, przepraszam, kropeczkę, cyk, db blacklist, bo dokładnie to jest zarazem nasze sprawdzanie, czy jest to ten ban, czy go nie ma, a zarazem jest to oczywiście nasz powód bana. Dobra, więc teraz tak, jeżeli mamy zrobione już to, to teraz robimy sobie, tak właściwie to możemy wywalić, bo to mamy już sprawdzane tutaj. Troszeczkę, jak widzicie, kod się przerobił i tutaj właściwie mamy nasz sukces. Tutaj jeżeli ktoś ma coś takiego, możecie też sobie zrobić elsa i napisać niewłaściwy sposób żądania, ale nie widzę większego sensu robienia tego. Możemy sobie sprawdzić na początku nasz kod, czy działa, bo mi się wydaje, że już chyba wszystko zrobiłem, jak nie, to zaraz oczywiście będą poprawki. I spróbujemy zalogować się na Sigma. Jak widzicie, udało się zalogować na Sigma. Spróbujmy zalogować się na coś takiego. Nie ma takiej licencji, zgadza się, nie ma czegoś takiego. I teraz spróbujmy zalogować się na Asder. Twoja licencja została zablokowana za dzielenie konta innym. Jak widzicie, tutaj jest powód. Zmienimy go sobie na ESSA. Zapiszmy oczywiście. Uruchommy Asder ESSA. Jak widzicie, wszystko działa. Tak jak już mówiłem, dołączajcie na Discorda z opisu. Tam możecie pisać propozycje. Dzięki za oglądanie i elko.
Pomijając to, że pogodzeni jakąś chwilę.